Witajcie, cześć i czołem, ja nazywam się Mariusz Kuszaj, a dzisiaj chciałbym Wam polecić kilka YouTube'owych kanałów. Na wstępie zaznaczę jednak, że wszystkie one będą, stety niestety, po angielsku. Bierze się to z tego, że kiedy ja poszukiwałem informacji, chciałem uczyć się rysunku, to no, nie bardzo potrafiłem znaleźć kanały na tematy interesujące mnie na polskojęzycznym YouTubie. Powiedzmy, znajdowałem coś, że jak narysować usta, jak narysować oko, jak narysować nos, ale takich rzeczy, których bardziej ja potrzebowałem, jak na przykład rysunek komiksowy i tak dalej, to nie potrafiłem na polskojęzycznym YouTubie znaleźć. To też poszedłem w YouTube anglojęzyczny. I trochę dlatego powstał mój kanał Grafikowanie, żeby trochę tej wiedzy, którą zdobyłem, przerzucić na grunt polskojęzyczny. Widziałem całkiem sporo YouTube'owych kanałów na temat grafiki i rysunku po angielsku i wybrałem pięć, które uważam za najbardziej wartościowe i które zupełnie subiektywnie chciałbym Tobie, drogi widzu, polecić. Na początek kanał, którego wielu z Was nie trzeba przedstawiać, Draw with Jazza, prowadzony przez Josiah Brooksa, youtubera z Australii, bodajże najbardziej popularnego youtubera Australii, który uczył na samym początku przede wszystkim animowania w programie Flash, ale także trochę rysunku takiego kartonowego, który można było później właśnie do tychże animacji we Flashu wykorzystać. Z czasem kanał się rozwijał, coraz więcej było na temat nauki rysunku, doszło rysowanie w Photoshopie, malowanie w Photoshopie, doszły rysunkowe challenge i tutaj warto zaznaczyć, że jego akurat kanał jest kapitalny również dla osób, które wcale nie chcą się uczyć rysować, jako po prostu źródło rozrywki, ponieważ challenge, które co jakiś czas przeprowadza, są naprawdę kapitalne wyzwania, jakie sobie narzuca. No, miło oglądać. Kolejny kanał, który chciałbym tutaj polecić, to Lumage. Nathan Lam. Dość powiedzieć o nim, że jest to człowiek, który ma ponad dziesięcioletnie doświadczenie w pracy jako kolorysta dla takich marek jak Detective Comics i Marvel. To dużo mówi o człowieku. Zasadniczo, jeżeli rysujesz komiksy i chcesz je cyfrowo kolorować, to ten kanał jest naprawdę genialnym źródłem wiedzy na ten temat. Ten człowiek stworzył mnóstwo genialnych tutoriali, dzieląc się swoją wieloletnią praktyką na temat tego, jak kolorować komiksowe rysunki. Na jego kanale znajdziecie całe mnóstwo kapitalnych tutoriali, porad, technik, które ten właśnie aspekt cyfrowego kolorowania znacznie Wam przybliży i znacznie Was w nim rozwinie.
Kolejny kanał Ram Comics. Robert Marzullo jest youtuberem ze Stanów Zjednoczonych, który rysuje komiksy. Rysuje w tym typowo amerykańskim komiksowym stylu i o tym znajdziecie na jego kanale tutoriale. Generalnie rzecz biorąc, jeżeli interesuje Was, a mnie akurat interesował ten konkretny aspekt tworzenia, czyli ten amerykański styl komiksowy, to jego kanał jest kapitalnym źródłem wiedzy na ten temat. Znajdziecie na nim mnóstwo tutoriali na temat tego, jak rysować postacie, jak rysować superbohaterów, jak rysować komiksową anatomię bądź komiksowe środowisko, w którym tychże waszych bohaterów umieścicie. Znajdziecie również tutoriale na temat tego, w jaki sposób później już po narysowaniu tenże komiks pokolorować. Także wszystkim tym, którzy chcieliby tworzyć w tymże właśnie komiksowym stylu, gorąco polecam ten kanał. Sycra. Kanał tworzony przez Sycra Yasin, youtubera z Kanady. Styl tego akurat twórcy jest dużo bardziej hmm, malowniczy, fikuśny, znacznie mniej czarno-biały. I myślę, że wielu osobom właśnie ten rodzaj stylu, ten rodzaj artyzmu, jaki przedstawia ten akurat twórca, bardzo przypadnie do gustu. Jest na tym kanale trochę tutoriali, trochę sesji tworzenia, ale co ciekawe, znajdziemy również takie epizody, które są poprawianiem po innych rysownikach, ponieważ on ma pewno forum, gdzie publikują pracę jego tam fani, jego widzowie i on jakby krytykuje ich pracę. W sensie nie krytykuje na zasadzie, że to jest źle, to jest źle, tylko pokazuje, że hej, zobacz, gdybyś zrobił to, to, to i to i na swoim filmiku właśnie przerabia tą oryginalną pracę, to wyszłoby to dużo, dużo lepiej. Także uważam, że jeżeli idzie o kompozycję, o pewną siłę wyrazu sztuki rysunkowej, to jest to kapitalny kanał i serdecznie go Tobie, drogi widzu, polecam. Proko, czyli Stanisław Prokopenko, pochodzący z Ukrainy, a obecnie mieszkający w U S A youtuber, który uczy rysunku. Gdybym miał wskazać, który z tych kanałów najlepiej nauczyć się właśnie tego aspektu, po prostu rysowania, to będzie to właśnie Proko. Kanał ten zawiera mnóstwo naprawdę kapitalnych tutoriali, które przybliżą Tobie sztukę rysowania, zarówno poszczególnych partii ludzkiego organizmu, jak powiedzmy rysowanie dłoni, rysowanie twarzy i inne aspekty anatomii, jak i rysowanie całego człowieka w ogóle. Jest to mega profesjonalnie prowadzony i zabawny kanał na temat nauki rysunku, z kapitalnymi animacjami wyjaśniającymi, jak różne aspekty naszego organizmu działają i w jaki sposób przełożyć to mechaniczne ich funkcjonowanie na rysunek.
No i to już są wszystkie kanały, które chciałem Tobie, drogi widzu, polecić w tymże odcinku. Pamiętaj, że jest to mój subiektywny wybór, bazujący na moich prywatnych YouTube'owych doświadczeniach. Ale jeżeli Ty znasz jakiś naprawdę wartościowy kanał na temat nauki rysunku, którego nie wymieniłem, bo pewnie prawdopodobnie nie miałem okazji go poznać, niezależnie od tego, czy będzie po angielsku, po polsku, czy nawet po rosyjsku. Jeżeli tylko znasz taki, to bardzo Cię proszę, napisz o tym w komentarzach. Na pewno będzie to przydatne tak dla mnie, jak i dla reszty widzów. A tymczasem trzymajcie się ciepło, rysujcie, ale wprzódy oglądajcie tutoriale na YouTubie. Cześć!